Cześć wszystkim. Dzisiaj zaprezentuję Wam oto ten ciągnik Arbosik od Korbanka trzydzieści pięćdziesiąt pięć z silnikiem jeszcze tym czterocylindrowym. O, tak on prezentuje się z wierzchu. Edycja Black, czerniutka. Trochę słabo w utrzymaniu czystości na czarnym kolorze, ale ładnie się prezentuje. Dopłaty niedużo było, tam chyba półtora tysiąca do jego, to warto było. Tak oto wygląda. Z wad jakich miał, to niech pomyślę. A, sprzęgło. <clears throat> Gdzieś docisk sprzęgła był zapieczony. Miał niecałe sto godzin zrobione. Coś takiego. I podciągali na samym początku, nic nie dawało, to strasznie rewers wtedy zgrzytał przy zmianie biegów. O. Ale po wymianie się uspokoiło. W miarę płynnie się zmienia biegi teraz. Ale powiem, dopóki nie wymienili tego sprzęgła całego z dociskiem, to porażka była. Trzeba było się zapierać, żeby biegi włączyć. No, chiński. Jak ktoś szuka markowego, drogiego, to sobie kupi New Hollanda John Deere'a. Czy tam Fendta, no. Dla mnie nie był potrzebny. On ma robić, zarobić na siebie i wszystko. Co z tego, że John Deere'a czy tam co innego kupi się za dwieście, dwieście parę tysięcy o tej mocy i porobi się dziesięć lat im, no to ja tym niech porobię dziesięć lat. Za dziewięćdziesiąt tysięcy kupiony był. dziesięć lat porobię, to sobie drugiego kupię nowego. I będzie nowy. No. I tak to wygląda. Czy warto wykładać pieniądze na taki ciągnik? Jak ktoś niedużym budżetem dysponuje. Jak najbardziej. Powiem, zwinny jest. Co tam jeszcze? Do tura bym nie polecał, słaba oś jest ta.
U jego. Ładnie wygląda, ale taka, taka, wiadomo, chińska. Bym się bał coś dźwigać na przodzie im. Wada jakie też, wadę jaką ma zbiornik paliwa. To jest jego ewidentna porażka <clears throat> tego ciągnika. Mieści sześćdziesiąt litrów ropy. I powiem wam, przy orce, oto tamtymi trójkami, ten zbiornik starcza na pół dnia jemu. No trochę więcej może, jak pół dnia roboty. Powinien mieć około dziewięćdziesiąt litrów, wtedy by był taki w miarę w miarę. Te sześćdziesiąt to jest trochę przymały. Co tam jeszcze wam powiedzieć? Wada jaka jest. Błotniki domawiane, ale takie dziadostwo niepomyślane. Nie wiem, czy będzie widać. O, jak ładnie wyciera most. Kto to wymyślił? Taką śrubę wstawić, jak można było jakąś gumę dać tutaj dystansowo. No niestety, na dziurach wyciera. Ale to już patent mam na to. Są takie odbojniki do drzwi wejściowych, gumowe lub plastikowe. Niedługo będą zamienione te śruby na te odbojniki. O. Co tu jeszcze? Sprężareczkę ma, to podstawa przy takim ciągniku. Szyba tylnia nieoryginalna, bo jak to ktoś mądry powiedział, się nie czepia trzeciej kategorii maszyny do ramion drugiej kategorii. No i niestety szyba poszła się w rozsypkę. No. Domówiłem szybę i nie taka szyba przyszła, bo od nowszego modelu przyszła, a w nowszych modelach inne mocowania są. Tu powinny być po środku szyby dziury porobione, a tu są na dole. Siłowniki nie pasują. Kształtem wszystko pasuje, tylko siłowniki nie. No. Ciągnik ma zrobione e, niecałe pięćset godzin. Powiem, na te pieniądze, za takie pieniądze, nie na te, za takie pieniądze, jakbym miał kupywać, to jeszcze raz bym kupił jego. Powiem, odpukać, na razie zbędnych awarii nie było, tylko tyle co te sprzęgło. No, linka do wymiany będzie od hamulca, bo się przytarła. No, jeszcze tutaj o, leży szkło po szybie, niesprzątnięte. Ma niecałe pięćset godzin. Ten zegar też porażka, co pokazuje godziny.
Na niebiesko podświetlone, ale pod takim kątem jest, że jakiś karzełek jakby siedział, to by widział. Szyberdach dobra sprawa w nim jest. No, podstawowy ciągnik, no napęd dużo daje, lepiej jak sześćdziesiątka, no. Jak ktoś ma wymieniać sześćdziesiątkę, trzydziestkę, to tylko coś z napędem teraz, bo bez napędu to wiadomo, już nie ciągnik. No. No i co tu jeszcze więcej wam można powiedzieć? Powiem, a podkręcony jest, chociaż na gwarancji jest, ale zgodę dostałem. Podkręciłem jego, to na pomiarze mocy na hamowni wyszło sześćdziesiąt cztery czy sześćdziesiąt pięć koni ma aktualnie z pięćdziesięciu, no ale już więcej się nie dało, bo kopciucha zaczął puszczać. Powinno spalanie się obniżyć w nim, ale to zobaczymy na wiosnę w orce. Co tu jeszcze? Podkręcenie jego na pompie to koszt około tysiąc pięćset złotych, jak u nas w Białymstoku firma robiła. Powiem, dużo daje, bo typowo bez podkręcenia te pięćdziesiąt koni co miał, to było coś takiego, że jedynka w miarę wchodziła szybka, dwójka też, trójka, a już z trójki na czwórkę jak się przełączało, to było takie, takie odczuwalny brak mocy, w szczególności na zimnym silniku, jakby się przyduszał ciągnik. A teraz jest w porządku. Czwóreczkę się wrzucę nawet na zimnym silniku i tam nawet nie czuję, że coś się jedzie. No, największy gabaryt jaki ciągnął on, to było jedenaście ton na przyczepie. Na dwie przyczepy. Z przodu była szósteczka jednoosiowa, z tyłu była piątka, ta stara, nie pamiętam jak ona, D pięćdziesiąt pięć, czterdzieści pięć, coś takiego z nadstawką. To tam około jedenastu ton było, dziesięć ton na pewno było na przyczepach razem. Dał radę. Mały, ale wariat. Co tu jeszcze wam powiedzieć na temat ciągnika? Halogeny wymienione na LEDowe, bo te podstawowe to porażka. Myślę, coś nad światłami podumać trzeba, bo też porażka te światła są.
Soczewkowe to soczewkowe, ale na dołkach skacze, to wiadomo, nic nie widać. Bez tych halogenów roboty by nie było. Jeszcze muszę coś podumać, bo jak halogeny zapalam, to radio trzeszczy. Gdzieś kurde jakiś zagłuszacz trzeba wstawić czy co. No coś kradnie falę. Hydraulika jest w miarę dobra w nim. Nie za szybka, nie za wolna, nie wiem tam ile to, tego jest. No. Jeszcze co bym wymienił? Hakowe ramiona. Ale to się da przerobić. Poobcinać i wspawać. Największy ciężar, jaki był podnoszony na tylnym tuzie, to agregat uprawowo-siewny był unoszony z hydropakiem i siewnikiem dwa siedemdziesiąt szerokości. No, to tam coś koło dwóch ton mnie było. No i tak to się prezentuje, no. O, no co tu jeszcze wam powiedzieć? No od korbanka jak kupujecie, to dużo filtrów dostajecie. Jakieś klucze, nie klucze, pierdoły. Zbędne. Jeszcze siłowy, ten, jak to, e, śruba ta rzymska by się przydała, hydrauliczna, ten łącznik. Mówiąc dalej o jego lekkiej wadzie, to po odpaleniu ciągnika w kabinie jest strasznie głośno, powiem. Jak za takie pieniądze mogli chociaż kabinę wyciszyć trochę. No ale co tu można powiedzieć w środku? Ma trzy zakresy, no wiadomo. Wolne, średnie, szybkie. Cztery biegi. Nim ja się przyzwyczaił do ich, to też porażka na odwrót biegi. No, co tu jeszcze powiedzieć? Jest zaleto załączanie hydrauliczne wałka, elektrohydrauliczne napędu. To jest na pewno zaleta jego. Chińskie radio to nie jest zaleta. <clears throat> Wiadomo, przełączniki, światła, halogeny. A, jeszcze jego wada. Chińczyk pomyślał, że z prawej strony będzie wygodnie włączać kierunkowskazy przyciskiem takim. A nie mogli zamontować jego tutaj gdzieś z tej strony.
Człowiek przyzwyczajony zawsze do kierunków z lewej strony, a nie z prawej. No, no i w przycisku, no. Mogli też tutaj jakąś rączkę wymyślić, kurde, do przełączania tych kierunkowskazów, no. Tak jak w kacie czy coś. No. Wałek tysiąc pięćset czterdzieści. Hamulec wiadomo. Tu gdzieś blokada pod tym. Blokada tylniego mostu. Co tu jeszcze powiedzieć wam ze środka, no. Głośno jest. Jak się pracuje, to uwierzcie, że on jest głośny. Palić, pali na dotyk. Powiem. Nie był palony ostatnio. Chwilka. Pomyśli, pomyślał. A, na luz trzeba wyrzucić. No, muszę jakoś porozłączyć jeszcze ten hamulec ręczny, żeby on bez hamulca palił. I cyk. No i kopciucha puścił przy odpalaniu, no. Ale niestety po podkręcaniu mocy tak ma. No i słyszycie, jak to chodzi, no. Głośno. Mogli trochę wyciszyć to. No ale niestety, jak to Chińczyk, miało być tanio. No i jest tanio. Powiem, za takie pieniądze chyba nic więcej nie dostaniecie. Oprócz Lovola. Ale to jedno, a to samo jest. No. No i to tak wygląda. Tak wygląda pod maską. O. Silniczek czterocylindrowy. O. Hebelek. Nieużywany jeszcze był. O, jaką pomysłowość miał Chińczyk. Chcąc załączyć klimatyzację, to trzeba o ten okranik, co tu jest, zakręcić. Wtedy klimatyzacja będzie działać w ciągniku. Chcąc ogrzewanie mieć, to trzeba odkręcić. No, filozofia. Jakby było ciężko gdzieś zrobić i na lince to, żeby się z kabiny sterować. No ale niestety, no. Taniość. Powiem, pompa hydrauliczna to jest w, z wydatkiem dobrym, powiem.
No i to tak wygląda. No, widzicie sami. Za takie pieniądze to szczerze powiem, polecam. Nie to, że nie, czy coś. Ale no nie znajdziecie chyba nic innego w takich pieniądzach. No ja dałem za jego dziewięćdziesiąt trzy tysiące czy dziewięćdziesiąt cztery. Coś takiego było. Na dzień dzisiejszy coś sto dwadzieścia sto trzydzieści on kosztuje. No i o, wada. Kurwa sklapo. O. O, dobra. Zaskoczyła. No, najgorsze wady to mówię, ten zbiornik jest. Zbiornik to porażka w nim. Z takich wad. Jestem ciekaw, czy pod zamówienie da się coś dorobić większego, żeby było. Czy ktoś takie coś robił. No chociaż te trzydzieści litrów większy, żeby był. Jakby miał setkę, to by było super. No, o. Schodki przekoszone są. Bo kamień podpadł między koła a ten schodek. No. Takie tam. Fotel mechaniczny, wiadomo. By się przydał trochę lepszy. Ale niestety nie ma co wymagać za takie pieniądze. No. No wycieraczka z tyłu na szybie by się przydała i spryskiwacz. Tutaj na przodzie. Z tej strony. Z tej strony żeberko obciążnika. Bo przy tych trójkach jak się jedzie na dołki wpadnie, to niestety znosi go trochę. No. Ale nic. Poradzimy sobie z tym. A, jeszcze najważniejszego nie powiedziałem. Amortyzację ma cięgła górnego na sprężynie. Dobra sprawa, powiem. Targałem im Biardzkiego opryskiwacz tysiąc litrów. Powiem, dużo to daje przy takich ciężkich rzeczach. Balasty na kołach dużo dają, przyczepność jest większa. No wiadomo, bez balastów nawet nie ma co brać jego, bo on za letki jest, od razu powiem.
On był z myślą brany pod ziemniaki uprawę. No i w tym roku się doczeka pięciu hektarów ziemniaków. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No. O. Kogut zmieniony. Bo oryginalnego to ściało, bo za wysoki był na gałęziach. Co tu jeszcze on miał? Więcej żadnych wad nie miał. Usterek takich. Powiem, na razie odpukać chodzi. Nie ma co narzekać na jego. Ciągnik jak ciągnik, wiadomo, chiński to chiński. Markowego na pewno bym nic nie brał, bo nie ma sensu wydawać grubych pieniędzy na coś markowego, podobnej mocy, nawet i większej jakby był. Bo powiem, że się zastanawiałem nad stukonnym też. No ale nawet większy jakby był, to nie jest warto wydać drugie tyle pieniędzy na coś, co zrobi to samo, co bym droższym zrobił. No. Przez dziesięć lat jego poużytkuję, sprzedam, trochę dołożę i będę miał znowu nowego. Ten, co kupi John Deere'a, Fendta czy coś tam innego, droższego, to niestety sprzeda, ale już nowego sobie nie kupi za te pieniądze, co bym miał wydać na tego. No. A kto tam mówi, że chińskie nie pojeździ? Teraz wszystko jest chińskie. Czy to w John Deere'ach, czy w Fendtach, czy w New Hollandach. Większość części chińskich. Tania siła robocza i niestety nie ma co. Chociaż John Deere'a to gdzieś tam w Indiach też składają jakieś mniejsze modele. No. No, no ale większość części z Chin idzie, no. Co się ukrywać. Bosch czy coś innego, to wszystko w Chinach produkowane. No i takie to tam. Rozstaw typowo pod ziemniaki, sam raz pod sadzarkę. Między dwa rządki pasuje. No, teraz będą oleje zmieniane w nim. Wszystkie już. No. Jak ktoś się zastanawia nad zakupem nowego ciągnika, nie chce dużo pieniędzy wydać, to jak najbardziej Arbosa czy Lovola. Coś takiego, bo to wszystko to samo jest. A teraz jeszcze inaczej jakoś to będzie. Alpak, Alp, Aplak, Aplak, jakoś tak będzie się nazywać. Że Lovola nie będzie ani Arbosa, tylko pod oryginalną nazwą będzie to. No ale to to samo.
No. Jakby ktoś miał pomysł, jak można zwiększyć pojemność tego zbiornika, to bym był wdzięczny. Albo ktoś usługę by zrobił, żeby odlew takiego zbiornika, tylko że większego do jego. To z miłą chęcią bym kupił. Bo można by było pomyśleć, że tu zostaje zbiornik, tylko tutaj rozbudować jego letko z tej strony, że do góry. Z dwadzieścia trzydzieści litrów, przecież tutaj ta szybka zbędna jest z boku. No i żeby ktoś się podjął tego, to jak najbardziej bym był za zakupem tego. No. To by było tyle, no. Jak coś byście chcieli jeszcze z Arbosika się dowiedzieć, co nieco, bo trochę godzin zrobiłem im, to mogę w komentarzach odpowiedzieć, jakbyście chcieli. No.